Witam Państwa. Dzisiaj chciałabym Państwu pokazać prześliczny wzór ażurowy na drutach. Jest to taki falujący ażur. Ja ten wzór głównie użyłam jako obwódkę, jako obwódkę robiąc płaszczyk dziecięcy. Potraktowałam ten wzór jako, jako ozdoba dolnych, dolnej części mojego płaszczyka, który zrobiłam, ale również i na rękawki. Proszę mi wierzyć, jest prześliczny. Czy to będą sukieneczki, czy spódniczki, można bardzo pięknie ozdobić, robiąc właśnie tym wzorem. Ehm, czy bluzeczki, czy cokolwiek innego można sobie e, wymyślić, aby, aby zrobić tą robótkę. Ten wzór, ta moja próbka, którą zrobiłam, składa się z trzech właśnie tych takich kwiatuszków. E, także ilość oczek narzuconych na druty jest podzielna przez jedenaście, czyli każdy kwiatuszek składa się z jedenastu, z jedenastu oczek. Narzucając jednak y, oczka na druty, proszę dodać jeszcze, prócz liczby podzielnej przez jedenaście, proszę dodać jeszcze dwa oczka pod koniec robótki. To są takie oczka dla symetrii, aby ta robótka wyszła y, symetryczna i oczywiście równa po bokach. To jest prawa strona naszej robótki, a to jest lewa strona naszej robótki. Również bardzo ciekawa. Także ja do zrobienia użyłam włóczki średniej grubości i druty numer cztery. Ale to zależy od tego, jak, jaką grubość włóczki mamy, aby zrobić yy, tą naszą robótkę, którą chcemy zrobić. Więc tak, wzór ten składa się z czternastu rzędów. Robi się naprawdę, proszę mi wierzyć, bardzo prosto. Zaczniemy więc robić. Ja dla ułatwienia zrobiłam, narzuciłam na druty piętnaście oczek, czyli zrobimy jeden kwiatuszek. jedenaście oczek naszego wzoru, naszego kwiatuszka i dwa oczka przedostatnie, to są te oczka dla symetrii i oczywiście po jednym oczku, po jednym oczku brzegowym. Zaczniemy bezpośrednio od pierwszego, bezpośrednio od pierwszego rzędu, więc tak, w pierwszym rzędzie przerabiamy wszystkie nasze oczka na prawo. Jest naprawdę bardzo prosty do zrobienia ten wzór. Więc w pierwszym rzędzie przerabiamy sobie wszystkie nasze oczka na prawo.
Obracamy naszą robótkę i w drugim rzędzie również przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. To jest nasz drugi rząd. Jest naprawdę bardzo prosty do zrobienia ten wzór. To jest nasz drugi, drugi rządek. Obracamy naszą robótkę i w rzędzie trzecim ponownie przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. To jest trzeci, trzeci rząd. Obracamy naszą robótkę i w rzędzie czwartym przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na lewo. Ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy wszystkie nasze oczka na lewo. Oczko brzegowe na prawo. W rzędzie piątym przerobimy, ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy wszystkie nasze oczka na prawo. To jest piąty, piąty rząd. Obracamy naszą robótkę i w szóstym rzędzie przerobimy w następujący sposób. Ściągamy oczko brzegowe, przerabiamy dwa oczka lewe i następnie dziewięć oczek prawych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć oczek prawych i dwa oczka lewe i oczko, i oczko brzegowe. W rzędzie siódmym ściągamy oczko brzegowe i przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. To jest nasz siódmy rząd. Przerabiamy wszystkie oczka na prawo.
W rzędzie ósmym będziemy przerabiali w następujący sposób. Ściągamy oczko brzegowe, następnie <clears throat> przepraszam, przerabiamy dwa oczka lewe, następnie robimy narzut i następnie musimy prawym drutem wyłapać sobie dziewięć oczek. Nitka z przodu robótki. Wyłapujemy dwa, trzy, cztery, sześć, osiem i osiem i dziewięć. Wyłapujemy dziewięć oczek i przerabiamy tych dziewięć oczek razem na lewo. Przerabiamy tych dziesięć, przepraszam, dziewięć oczek razem na lewo. Ponownie robimy narzut i dwa oczka lewe i oczko, oczko brzegowe. W rzędzie dziewiątym, w rzędzie dziewiątym przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. Ściągamy oczko brzegowe nieprzerobione i przerabiamy wszystkie nasze oczka na prawo. Narzuty również przerabiamy na prawo. W rzędzie dziesiątym obracamy naszą robótkę i w rzędzie dziesiątym przerabiamy w następujący sposób. Ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy trzy oczka na lewo. Raz, dwa, trzy. Robimy narzut, jedno oczko lewe, narzut i trzy oczka lewe i oczko, oczko brzegowe. W rzędzie jedenastym przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. Narzuty również przerabiamy na prawo. Obracamy naszą robótkę i w rzędzie czter-, y, przepraszam, w rzędzie dwunastym Ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy cztery oczka na lewo. Raz, dwa, trzy, cztery oczka lewe. Ponownie robimy narzut, jedno oczko lewe, narzut i ponownie cztery oczka na lewo i oczko brzegowe. W rzędzie trzynastym, w rzędzie trzynastym ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy wszystkie nasze oczka na prawo. Obracamy naszą robótkę i w rzędzie czternastym, przepraszam, w rzędzie, tak, w rzędzie czternastym ściągamy oczko brzegowe, następnie przerabiamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć oczek lewych. Robimy narzut, jedno oczko lewe, ponownie narzut i pięć oczek lewych. Dwa, trzy, cztery i pięć. I oczywiście oczko, oczko brzegowe. I w ten sposób zrobiliśmy pierwszy nasz, zrobiliśmy pierwszy nasz kwiatuszek. Proszę spojrzeć, jaki jest ciekawy. Jeśli Państwo macie ochotę powtórzyć ten wzór w następnych rzędach, powtarzamy od pierwszego do czternastego rzędu. Jeżeli Państwo chcecie potraktować ten wzór jako obwódkę do robótki, którą wykonujecie, to oczywiście już dalej w górę można robić tą robótkę jakimkolwiek wzorem. Czy to będzie wzór jerseyowy, czy wzór ryżowy, no jakikolwiek macie Państwo ochotę zrobić ten wzór. I robiąc, robiąc w ten sposób wyjdzie nam taka prześliczna, wyjdzie nam taki prześliczny wzór, taka prześliczna, obwó-, falująca, falująca obwódka. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Służę pomocą. E, proszę subskrybować mój kanał. Mam bardzo wiele ciekawych wzorów Państwu do pokazania i oczywiście sporo porad dotyczących właściwego wykończenia robótki, zszycia, podniesienia oczek i takich jeszcze innych ciekawych porad i wskazówek. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.